Siemano, moi drodzy, witajcie w kolejnym vlogmasie. Próbowałyśmy z Klaudią Sajmonką dla was zabawę w tym vlogmasie, żeby było śmiesznie.
Ha.
Zabawa polega na tym, dałam naklejkę na Instagramie pod tytułem Jaki koń najczęściej? No i widzowie dopisywali na przykład bryka, albo no nie wiem, dębuje, leży, czy coś takiego. To ja będę czytać po prostu te pytania. Te pytania?
No, tak.
Te zdania. Będę czytać te zdania i według nas, jaki koń częściej to robi, będziemy pokazywać Hakamada czy Ontario.
Te zdania, no. Przychodź.
<laughs> Tak, Sajmonka, jest dobrze.
O, mam, dobrze.
Tak. Oczywiście według nas i zasady są takie, Sajmonka, jeszcze tobie powiem i widzą, że jak ja czytam, który koń najczęściej bryka, to masz jedną sekundę na zastanowienie i pokazanie, który koń. Patrzymy się w kamerę cały czas. No i po chwili patrzymy, co dałyśmy i dopiero dyskutujemy, że dlaczego tak wybrałyśmy i ten, takie uzasadnienie, nie? Żeby nie było nudno.
Nie jestem niedorosła.
<laughs> Mi zasłania. O, dobrze, dobrze. Tak, uwaga, czytam. Jest tak, jest tak. <laughs> Ale pierwszy to nie mogę.
5 minutes later.
Który koń najczęściej pierdzi? Już?
No chyba tak.
<laughs> Co da? <laughs> Ale bez kitu ona pierdzi. Jak na przykład stoi, tak, stoi i nagle ma wysiłek jakiś, czyli na przykład Ontario sobie pójdzie i zaczyna do niego galopować, to ona robi
Jak stary dziad. Albo jak bryka, albo w ogóle jak się spłoszy.
tak, jak bryka to też. O, albo ziewa, o, to też będzie.
Albo jak ta się tarza, to też pierdzi czasami.
<laughs> No. Dobra, kolejne, żeby się rozładowało. Który koń najczęściej śpi na leżąco? Dobra, no, ja już brał. Co brać Hakamada? <laughs> W Ontario generalnie rzadko.
Rzadko go można zobaczyć leżącego, no.
No.
Jego rzadko się widzi leżącego.
Ja myślę, że jakoś śpi na stojąco i na leżąco. Dobra, kolejne, kolejne. Który koń najczęściej potrzebuje wizyty weta? <laughs> Ontario, <laughs> tak. Ale to przez to, że ma nogę, dlatego też.
On tylko dlatego.
No.
Nie ruszę się. Gruby, stój. Tu, ładnie.
O, to jest fajne. Który koń najczęściej, w sumie który koń prędzej posunąłby się do kopnięcia?
Co brać? Ontario! <laughs> Co?
No, ale do kopnięcia czego zależy?
No właśnie!
No bo jak do kopnięcia konia, no to wiadomo, że Ontario, bo to jest wredny, ale jak do człowieka...
A ja myślę... Aha. Ale do kopnięcia nie wiem, ty.
A jak do człowieka to sobie też, bo czasami ma takie odpały wredne.
Aha. Ja dała Hakamada, bo ona zawsze kopie w powietrze, to ten.
Ale ona kopie w odległości, a ten drań mały czasami potrafi sobie stanąć, dotkniesz gdzieś go tam, on.
No. Aha. No, dobra, to nie wiedziałam.
O, widzisz, patrz jaki wredny, patrz jaki wredny, patrz jaki wredny.
Myślałam, że koń szkółkowy, który pracuje przy dzieciach, nie kopie, ale dobra.
O, patrz, patrz, no patrz, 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 patrz jaki wredny, patrz, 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 zaraz mnie ugryzie.
<laughs> Się. Dobra, okej.
Moje, nerwowe takie, nerwowe.
Wyjaśnione. Kolejne, kolejne, to jest dobre.
Już.
Który koń najczęściej jest bardziej fotogeniczny? Hakamada, to prawda, tak. Ontario, chociaż Ontario musi na przykład rżenie konia włączyć, to on tak.
Nie, on tak, on jak coś zobaczy czy coś, no to pięknie pozuje, aż pięknie wygląda, jak nie on.
Tak, ale tak, to proszę bardzo.
Ale tak to, no widzisz.
Tak wygląda, że całą sesję zdjęcia.
Dlatego Sajmonka nie dodaje zdjęć na Instagrama, bo nie ma nawet jakich.
O, nie mogę. <coughs>
Co, takie mam dodawać? Jak tylko śpi?
Dobra, dobra.
Ten też zresztą.
O, to też dobre. Który koń najczęściej szuka smakołyka po kieszeniach? Ontario bez dwóch zdań. <laughs> Tak, to jest Ontario.
Patrzcie, masz, gruby, patrz, śpi, nie? No, O, już mu lata wara jak kopara.
Śpi. <laughs> Już mu lata, warga, jak chłopaka.
Patrz. O, już, o, daj, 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 daj.
Aha. Tak, no, tak. <laughs> Już tak łapie.
No. Daj.
Dobry, dobry jest.
Daj.
O, ja cię.
Dobra, już idź spać.
Za dużo tego, ale dobra, czytamy dalej. Który koń najczęściej ma więcej sprzętu?
Idź spać.
Najczęściej ma... Dobra, który koń ma więcej sprzętu?
Ma więcej sprzętu.
Ontario, co? <laughs> Ja myślałam, że Hakamada.
Ale czekaj, bo ja musiałabym mieć więcej czasu na zastanowienie.
Halo, Pakuś, co ty? No dlaczego no sprzętu?
No bo musiałabym policzyć.
Kto ma więcej? No ja też bym musiała policzyć, ale ja myślę, że Hakamada.
A no, tak, no to tak, no.
Patrz, ile ona ma halterów, tych uwiązów. Przecież ostatnio mówiłaś, że jak wchodzi.
No. Cicho, ale ja jeszcze w domu mam. Dlatego mówię.
Aha, dobra, dobra.
No, ale dobra, to chyba nos, Huntera, no dobra, nie wiem, zaczęłam się.
Który koń najczęściej dostaje smaczki? Hakamada. <laughs> Ona potrafi dostać tyle, że masakra, ale oczywiście za coś.
Bo Ontario po prostu dba o linię, co nie?
Do tyłu.
On tutaj dba o linię, żeby być slim, chudy, piękny, ładny, no cudowny.
Ja się sunę. Który koń pierwszy przybiega do właścicielki? Najczęściej. No, który koń najczęściej przybiega do Hakamada, tak.
Tylko jeden koń, zacznijmy od tego, przychodzi do ludzi.
Tak, Hakamada.
Nieważne kto to jest, czy to jestem ja.
A nie, chyba że do jedzenia, przepraszam bardzo, to Ontario pierwszy ponoć.
Do jedzenia to on jest pierwszy.
Sąsiadka jak przynosi, to ponoć on aż galopuje.
Ej, dobra, on jest pierwszy do jedzenia, ale do ludzi Hakamada jest pierwsza.
Pakuj.
Ja nawet czasami przychodzę, nie wiem, z mamą moją i ona idzie do nas, chociaż no. I ona zawsze musi wiedzieć, kto to przylazł, no zawsze, no. I pierwsza jest, a ten to śpi. On do jedzenia tylko biega.
Kurczę.
Dobra.
Jakie pytanie? Który koń najczęściej je śnieg? To szybko. Co dać? <laughs> Ontario. W sumie to dałam tak randomowo, bo nie wiem.
No ja nie wiem. Ja też zostawiłam tak, jak trzymałam, a trzymałam Hakamadę, bo ja nie wiem, ja ich nie obserwuję, który to tam śnieg sobie je.
Ja nie wiem. Nie wiem, co to ma być w ogóle. O, który koń najczęściej je?
Je?
No. <laughs> Tak.
On je wszystko, co się rusza.
On wszystko tak.
No, wszystko.
I sprzęty elektroniczne też.
Ostatnio nawet sprzęt elektroniczny, ostatnio nawet maść swoją na nogę zjadł. Bo pomyliłem chyba z wisawką.
O jakim smaku? Miętowym?
Nie wiem, chyba myślał, że mu pomoże od środka na nogę.
Czuję miętkę. Który koń najczęściej chodzi na spacery?
Chyba tak.
Hakamada, tak.
Tak, bo ja jestem zbyt leniwa. W sensie jak mnie Wewi wyciągnie i jest ładna pogoda, typu lato, to ja chodzę bardzo często, ale teraz jak jest taka, to <laughs> nie dziękuję.
Tak. Więc ja chodzę częściej.
Poza tym nie mam czasu. Nie mam czasu.
Który koń najczęściej ma więcej energii? Ała.
Dobre pytanie teraz, aktualnie w tym czasie, ale no.
<clears throat> Hakamada, tak, ale ja nie wiem.
Tak, ale chociaż powiem ci, że jego energia odkąd tu jest się trochę zmieniła, bo trochę jej nabrał więcej, ale i tak czy siak dalej Hakamada.
No, Ontario się zmienił.
I tak czy siak dalej Hakamada, bo czasami mu się nie chce. A Hakamadzie się codziennie coś chce.
Ty zabólu to no nie zawsze, ale widzisz.
Ale więcej jej się chce niż jemu.
Ja sobie ćwiczę teraz relaksację, więc ten.
Uuu, relaxing.
Tak.
Uuu.
O, który koń najczęściej ma lenia? <laughs> Czemu ja się zawsze śmieję? Nie mogę. Pod każdym pytaniem będzie.
Śmieją się z ciebie, widzisz, bo jesteś leń, ale to po panci jesteś, po panci, ja też.
Ale Pakuj, zobaczcie, Pakuj będzie ziewać? Normalnie.
Spoko, on ma to po mnie, bo wiecie, ja aktualnie miałam być, nie, byłam na 11:30, ale jak Wewi do mnie napisała, że idziemy nagrywać odcinek, to leżałam w łóżku w piżamce.
Będzie ziewać? Tak. O, proszę. O, proszę, który koń ma lenia? Proszę bardzo. Nie, ale to dlatego, że ja właśnie ćwiczę z nią relaksację i staram się teraz z nią robić takie rzeczy właśnie powoli, spokojnie i zobaczcie, inny koń. Nawet przy jedzeniu tak robi. Przy jedzeniu nawet uszy na bok i normalnie jestem w szoku. Więc, ale Ontario, myślę, że Ontario, tak, Ontario, Ontario.
No mówię, że po mnie. Ja w piżamie o godzinie 11 jeszcze leżałam.
<laughs> Tak. W ogóle jest godzina 12.
No.
I ja piszę do Simonka 10, to nagrywamy, a Simonka nie w piżamie jeszcze leży.
I TikToka przeglądałam.
Ja takie nie wierzę. I znowu TikToka. <laughs> Który koń najczęściej ma lonżę? Ontario, <laughs> tak, Ontario.
Ontario, bo Ontario teraz pracuje nad uruchomieniem zadku, nie umie zadu stawiać.
Tak, Ontario ma najczęściej. Z tym się zgodzę, bo Hakamada to tak zależy. Zależy, jaki ma humor.
Sąsiad przyszedł na nagrywki.
Tak?
<laughs> No.
A, widzę, fajnie. Nie wiem, czy to było... Dobra. Który koń najczęściej ma zły humor?
Do sąsiada, ty ona do sąsiada. Widzicie? Widzicie, co robią sąsiedzi z naszymi końmi?
Jedzenie. Jedzą?
Tak, jedzonko, proszę bardzo.
A co było? Który koń ma co?
<laughs> Czekaj, ma zły humor.
A.
Ja dam Ontario.
No tak. No patrzcie.
<laughs>
Patrzcie na niego.
O, <laughs> super. Jeszcze będzie, że koń zabił Simonkę na nagranie. Takuś.
Nie.
To który koń najczęściej rży? Hakamada? Co?
No.
A nie Ontario?
No nie, No Hakamada i czasami baczy, i do jedzonka czasami, i nawet teraz.
No jak nie? Tak. No tak.
A on tylko jak się Hakamadę zabierze.
No właśnie, ale więcej razy wtedy ciągle rży, non stop.
I...
Więc widzisz, Hakamada zarży jest jeden raz i spokój. A on chyba pobił rekord. Jak zostaje sam, to jest ciągle i ha, i ha, i ha, i ha. I potrafi tak przez pół godziny i ha, ha.
Pichacha, pichacha. Współczuję sąsiadom.
Super.
Współczuję sąsiadom tego jego ichacha, ichacha, ichacha.
To który koń najczęściej płoszy się? Ontario. <laughs> Tak.
Jeszcze nawet tego renifera wystraszył przed chwilą.
Ja Hakamadzie założyłam, słuchajcie, ten dzwoneczek, bo one tak... O, Hakamada już się przyzwyczaiła.
Przestań, bo już się czai.
A on się boi tego.
Weź się posuń, bo mnie zasłaniasz.
Nie poznał. Nie poznał słonka.
No, a ja jestem, no.
Spadło mi. <coughs> Dobra.
Nawet na to się popatrzył, jak na nie wiadomo co.
Bo widzę, że już jest nagrywanie 20 minut. Czyli tak jak ma być. Więc kończymy tą zabawę. Może jeszcze pokażemy.
Już?
Tak, już kończymy.
Już wszystkie pytanie? A daj jeszcze dwa.
No, ale jakie?
No jak, a nie ma już?
<laughs> No zaraz zobaczę.
Daj jeszcze dwa, fajne to.
Daj jeszcze dwa. Daj jeszcze dwa.
A mogę być trzy.
Który koń najczęściej je lampki?
Co?
Nie wiem o co chodzi, ale Hakamada.
To do lampki da się jeść?
No nie wiem ty, co to za pytanie, naprawdę.
Dobra, Hakamada jako jedyna do nich dostaje, więc...
Ja tu będę wyświetlać te...
<laughs> Ona się w byka bawi.
<laughs> Patrz, nie mogę.
Seriously, what the fuck are you doing?
Dobra. Nie, ona nie, ona panel.
O, cześć. Ontario zazdrosny pan się wkurzył.
On się wkurzył. Zazdrośna, dzicia, pysia, malutka, dudu.
O, który koń najczęściej się tarza? Tak, zdecydowanie Hakamada.
On się tarza tylko jak się spoci.
Znowu ja się śmieję. Ja nie wiem, to będzie jakiś śmiejący się odcinek.
Tak, on się...
Taką bekę przy tym nagrywaniu. A dwa pytania.
Nie przeszkadzamy rozmowy. Nie, trzy miały być.
No jakie powiedziałaś dwa?
Ale potem powiedziałam jednak trzy.
Ja jeszcze nie cofnę to.
Ale potem powiedziałam jednak trzy. A daj jeszcze dwa.
O.
Jeszcze dwa. Fajne są. No były trzy. Jednak. Tak.
Dobra, ostatnie.
Tak, ale najlepsze jakieś takie.
No nie ma najlepszego, ty.
No jak nie?
Koniu. Dobra, kto najczęściej biega?
Co?
Najczęściej biega, szybko. Hakamada. <laughs> Dlaczego?
Co one robią? Pa, o jaki wkurzony, pa, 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 zaraz będzie, zaraz będzie, fight, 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 come back, come back.
Ale chodź tu.
Co pakuj? Come back. Dobra, stój ładnie, stój mi.
Czekaj.
Okej, no to było na tyle pytań. Najczęściej koń biega, znaczy nie wyjaśniliśmy, czemu koń najczęściej biega to Hakamada.
On się nawet tego boi. Patrz.
No bo on się boi, także taka odpowiedź.
Nie, Hakamada, bo ma, wiesz, więcej energii, bo ona jest dzikim wichrem przecież.
<laughs> Tak. No, to jest Ostwind.
No.
Dobra, kończymy.
Oswęd.
Dziękuję za oglądanie. Oczekujcie jutro o 17:00 następny vlogmas, czyli trzeci. Dzisiaj jest drugi. Bardzo fajnie. Żegnamy się z Reniferkiem z Ontario. Ontario też trzeba załatwić jakiś ten.
Czekaj, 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 nie mam, ale mam to, patrz.
A masz takie rogi na chacie? O, pa, dobra, dobra. <laughs> On się wkurzył.
Nie, on nie lubi tego.
Aha, nie lubi tego.
No. Chodź tu. Masz reniferka, chodź tu.
Ej, czemu ja mam takie A?
Masz reniferek.
Dobra, to czekaj, zrobimy miniaturkę jeszcze. Weź pokaż Ontario. O, dobra, jest git.
O.
Gdzie ma tego pontona?
Oddaj. Dzięki.
Super.